Witam na konferencji prasowej po meczu 18. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy pomiędzy Piastem Gliwice a Jagiellonią Białystok. Mecz zakończony wynikiem 1-1. Jest z nami trener drużyny gości, pan Maciej Stolarczyk. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o krótkie podsumowanie tego meczu.
Cóż tu powiedzieć po takim meczu, na pewno to nie było <clears throat> porywające widowisko. Myślę, że powiem o nas, nie będę się wypowiadał za Piast Gliwice. No myślę, że to nie było to widowisko, jakie chcielibyśmy stwarzać. Ale zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że <clears throat> po pierwsze Piast jest za nami i depcze nam po piętach. Zdawaliśmy sobie z tego, że Piast nie traci dużo, dużo bramek. Z tego, jaki styl prezentuje po objęciu sterów przez trenera Vukovicia, wiedzieliśmy, że jest to trudny przeciwnik do ugryzienia. I nie ukrywam, że żałuję z momentu, w którym strzeliliśmy bramkę i w nasze szeregi wdała się nerwowość, a co za tym idzie strata bramki. No ale najbardziej martwi mnie fakt, iż straciliśmy Jesusa. Zobaczymy na jak długo. To jest na pewno dla nas niedobra wiadomość. No i myślę, że spory wpływ na to, w jaki sposób się prezentowaliśmy. No tutaj taki banalny niestety wniosek, iż trenujemy cały czas na sztucznej nawierzchni i ta nawierzchnia dzisiaj była zupełnie inna. To też na pewno nie pomagało nam w kreowaniu sytuacji, w tworzeniu, byciu groźnym pod bramką przeciwnika, bo tak naprawdę w drugiej połowie tych sytuacji sobie nie stworzyliśmy. A nie ma co ukrywać też, że to też nic odkrywczego, iż Piast miał w doliczonym czasie gry piłkę meczową, no ale tym razem chybił i wywozimy jeden punkt. Nie jestem zadowolony, bo przyjechaliśmy tutaj wygrać, ale szanuję to, co zdobyliśmy.
Dziękuję bardzo. Teraz czas na Państwa pytania. Przed zadaniem bardzo proszę o zgłoszenie się.
Leszek Ziętkiewicz, portal Piast Info. Panie trenerze, zastanawiający był skład. Nawet koledzy z Białegostoku zastanawiali się, dlaczego było tylu obrońców. Chciałbym się dowiedzieć o...
Znaczy, no, tu chciałem, plan na ten mecz był wykorzystania stref, jakie stwarzał Piast przy budowaniu. Wiedzieliśmy, że Piast broni w systemie 4-4-2 i mocno zagęszcza środek. Chcieliśmy wykorzystać sektory boczne do budowania i z tych sektorów atakować. No, nie do końca nam to dzisiaj wychodziło tak jak chcieliśmy, ale no to był plan na ten mecz, także to do tego był podporządkowany. Oraz nie będę ukrywał też wzrost. Piast jest groźnym przeciwnikiem w kontekście stałych fragmentów i ten wzrost w defensywie, ale również w działaniach ofensywnych był dla nas bardzo istotny.
Proszę.
Jacek Bobrowski, Polskie Radio Białystok. Ja chciałem zapytać po pierwsze, co z Pazdanem, dlaczego nie pojawił się, a druga rzecz, w końcówce na boisku pojawia się Andrzej Trubeha. Czy co trener miał, że tak powiem, na myśli? Co trener chciał zaatakować, wygrać ostatecznie tą właśnie zmianą?
Znaczy, zacznę od Michała. Doznał urazu w ostatnim tygodniu przygotowań i to go wyeliminowało z przyjazdu tutaj na ten mecz. Także to też na pewno nie jest dobra wiadomość dla nas. A jeśli chodzi o Andrzeja, no to rzeczywiście chciałem, wprowadzając drugiego napastnika, chciałem, abyśmy no, wykorzystali przede wszystkim no, siłę ataku. Mark był osamotniony, nie miał wsparcia i dlatego też chciałem tą siłę ofensywną wzmocnić.
Dziękuję.
A ja bym chciał zapytać, panie trenerze, a przepraszam, Grzegorz Pilat, Polskie Radio Białystok.
Bardzo proszę.
Panie trenerze, chciałem zapytać o dwóch zawodników. Miłosz Matysik na prawej obronie. Nieoczekiwane rozwiązanie, tak mam takie wrażenie. Czy to po prostu tego wymagała sytuacja? A po drugie Wojciech Łaski, który jest tak naprawdę największym zwycięzcą wygranym przygotowań do rundy, do tego roku, tak naprawdę do rundy rewanżowej. Wchodzi i strzela bramkę stadionu świata. Czy zasługuje na szansę od pierwszej minuty, czy lepiej sprawdza się w roli jokera?
Zacznę od tego Miłosza na prawej stronie. Rzeczywiście Miłosz jest na tyle uniwersalnym graczem, iż pozwala nam na budowanie ataku zarówno na trzech obrońców, jak i na czterech. To jest bardzo istotne dla mnie. Jest graczem szybkim, uniwersalnym i ta pozycja, i myślę, że dzisiaj jego występ był pozytywny w jego wykonaniu. No tu nie będę ukrywał, że no, przy budowaniu troszeczkę nie mieliśmy problemy związane z tym, jaki założyliśmy sobie plan, ale w kontekście działań obronnych myślę, że Miłosz się wywiązał z tego, co miał robić. Jeśli chodzi o drugie pytanie i Wojtka Łaskiego, to no, to Wiadomo, że zawodnik, który strzela bramki, i ma cyfry, jest graczem, którego każdy chciałby mieć w swoich szeregach, ale myślę, że na razie plan, jaki mam na Wojtka, się sprawdza. Bo strzela bramki właśnie w tych momentach, kiedy przeciwnik jest troszeczkę wyczerpany, tak to ujmę. I te jego umiejętności pozwalają i różnicę, którą robi, w szczególności w pojedynkach, pokazuje to w swoich działaniach. No a dzisiejsza piękna bramka, no rzeczywiście stadionem świata, ale to też nie będzie tak, że będzie to cały czas. Myślę, że każdy z trenerów chciałby mieć na ławce zawodników, którzy wchodząc robią taką różnicę. Taki też był dzisiaj plan na Wojtka i jego działania. Cieszę się, że się to sprawdziło i cieszę się, że się tak rozwija przede wszystkim, bo to dla nas jest kluczowe, dla mnie jest to na pewno dobra wiadomość, iż depczę mocno po piętach tym, którzy w pierwszej jedenastce występują, ale chcę podkreślić, że dla mnie to nie jest jedenastka, tylko to jest cała szatnia ludzi, którzy mają zrobić swoją robotę i taki był też temat dzisiaj.
Bardzo proszę.
Adam Korcz, igol.pl. Po dzisiejszym meczu strefa spadkowa dalej, można powiedzieć, goni Jagiellonię. Czy uważa pan trener, że z aktualną kadrą jesteście w stanie utrzymać się w Ekstraklasie, czy będą potrzebne wzmocnienia, aby uniknąć jednak tej walki zaciętej o utrzymanie w lidze?
No myślę, że ta grupa zainteresowana, o której pan mówi, to jest grupa szersza. My rzeczywiście w tej grupie się znajdujemy, ale no tutaj każdy z tych zespołów, myślę, które są zarówno za nami, jak i troszeczkę przed nami. To są zespoły, które bezpośrednio będą walczyły o to, żeby być w Ekstraklasie. Jeśli chodzi o wzmocnienia, to nie, myślę, że każdy z trenerów chciałby mieć tą dużą rywalizację. My jeszcze chcemy wzmocnić środek pola i liczę na to, że to się uda w najbliższym czasie. Uważam, że mamy dobrych zawodników, ale ta rywalizacja powinna być jeszcze większa, abyśmy chociażby tak jak w przypadku rozmowy tutaj o Wojtku Łaskim mieli możliwość korzystania z zawodników zarówno tych, którzy są podstawowymi, czyli którzy zaczynają mecz, ale ci, którzy robią różnicę, są bardzo istotnymi. To chociażby pokazał wczorajszy też mecz Widzewa z Pogonią, ile mogą wnieść zmiennicy.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję i zapraszam na...
A czy w kontekście kontuzji Jesusa Imaza nie warto byłoby się zastanowić, porozmawiać z dyrektorem Masłowskim o sprowadzeniu napastnika do Jagiellonii? No bo ta siła rażenia, oprócz dwóch Hiszpanów, no jest Niezbyt duża, no tak nazwijmy.
Znaczy powiem tak, no wiadomo, że mamy jakieś ograniczenia swoje, ale wraca za chwilę po kartce Kowalski. Nie ukrywam, że liczę na tego zawodnika. I tutaj my musimy dokonać wyboru tak naprawdę i w trudnym momencie, ponieważ to okienko zimowe to jest okienko, w którym z reguły gracze mają kontrakty i możemy skorzystać ewentualnie z kogoś, kto gdzieś jest niezadowolony w klubie albo na jakimś delikatnym zakręcie. I no, na takie momenty czekamy. Oczywiście mamy oczy szeroko otwarte i dyrektor gdzieś tam cały czas ma rękę na pulsie, ale też zdają sobie sprawę z tego, jakie mamy możliwości. To nie są zbyt duże możliwości. A wracając do tego pytania o sile naszej, uważam, że mamy na tyle silny skład, żeby zostać w Ekstraklasie i tą siłą, którą mamy, to jest przede wszystkim ta stabilność, którą zachowaliśmy. Straciliśmy dwóch graczy, dwóch graczy do nas doszło teraz w okresie zimowym i myślę, że ta stabilizacja też jest naszym argumentem.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję i zapraszam na drugą część konferencji.
Dziękuję bardzo.
Kto prowadzi? Karol, dobra. Jestem.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Z nami trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Dzień dobry. No mecz i punkt, który nie do końca nas zadowala, biorąc pod uwagę przebieg i to, co miało miejsce na boisku. Myślę, że byliśmy drużyną, która zrobiła zdecydowanie więcej na tym boisku, żeby ten mecz wygrać. Nieraz widzieliśmy też spotkania zwycięskie drużyn, które po prostu potrafią to zrobić jedną sytuacją. Wcześniej też był problem u nas ze stwarzaniem sytuacji. Dzisiaj z tego, co widziałem statystykę, 18 czy 15 strzałów, 5-6 bardzo dobrych sytuacji, dwa słupki, bramka po bardzo ładnej akcji i po prostu za łatwo stracona ta bramka na 1-0 praktycznie decyduje o tym, że mamy punkt. Jest na pewno pozytyw to, że drużyna nie poddała się w momencie utraty bramki. Dalej po prostu byliśmy tą, szczególnie w drugiej połowie, drużyną, która dyktuje to, co się dzieje na boisku. Stworzyliśmy po tej straconej bramce 3-4 sytuacje stuprocentowe, jedną wykorzystaliśmy, także z tej strony szanuję ten punkt, że jest mimo wszystko wywalczony determinacją i taką grą, niezależnie od okoliczności, że po prostu straciliśmy, można powiedzieć, bramkę w momencie, kiedy przeważaliśmy.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Proszę.
Jakub Milkowski, Piast Info. Ja chciałbym zapytać, jak wygląda sytuacja z Gabrielem Kirejczykiem, bo wiem, że jest kontuzjowany, ale pytanie na ile?
No to jest pytanie też, na które ja nie mam w tej chwili odpowiedź. To jest kontuzja, którą jeszcze próbują nasi doktorzy zdiagnozować do końca. Niestety uniemożliwia go na dzisiejszy do występu, ale liczę na to, że to się szybko zmieni. Nie, jak szybko tego to nie potrafię w tej chwili powiedzieć.
Adam Korcz i Gol.pl. Bardzo dobrą zmianę dzisiaj w drugiej połowie dał Michael Amaju. Czy możemy spodziewać się, że ten zawodnik będzie częściej występował w pierwszej drużynie, czy dalej pozostanie bardziej zawodnikiem wchodzącym z ławki?
No oczywiście, że można się spodziewać, że będzie występował częściej, jak najwięcej i chyba o to mu też chodzi i jemu i nam wszystkim. Będzie się prezentował dobrze, to na pewno będzie też dostawał tych szans wystarczająco, żeby się pokazać. Dzisiaj dał solidną zmianę, ale też miał 100% sytuację tu na sam koniec, żeby to uwieńczyć w najlepszy możliwy sposób, strzelając zwycięską bramkę praktycznie w ostatniej minucie. Także Mike, dobra zmiana i też spore szanse na to, że będzie grał w kolejnych meczach.
Leszek Ziętkiewicz, portal Piast Info. Damian Kądzior był strasznie poniewierany w tym spotkaniu. Nie narzekał na jakieś bóle, czy ten po meczu?
Tak, Damian jest, można powiedzieć, najbardziej poszkodowanym, jeżeli chodzi o nogi, kostki i tak dalej. Tam wcale jest obłożony w szatni, zrobił naprawdę bardzo dużo dobrego na boisku. Dzisiaj praktycznie zabrakło tylko tej kropki na i, gdzie tam miał też swoje sytuacje, ale też miał ze 2-3 dogrania. Bodajże po jego dośrodkowaniu to Kamil trafił słupek pierwszej sytuacji takiej tej stuprocentowej. Na koniec ten też rzut rożny, po którym Kamil trafia w poprzeczkę, potem jest sytuacja Majka, jakby to jest ten właśnie udział Damiana, jaki oczekujemy i myślę, że to nie będzie problemu, żeby był gotowy już na następne treningi, następny mecz.
Są jeszcze pytania?
Ja bym chciał zapytać, panie trenerze, Grzegorz Pilat, Polskie Radio Białystok. Chciałbym się skupić na drużynie Jagiellonii i pana odczuciu. Czy czymkolwiek pana zaskoczył trener Maciej Stolarczyk? Czy spodziewał się pan takiego spotkania, że będziecie mieli inicjatywę i będziecie stroną przeważającą? No, o ostatecznym wyniku już słyszeliśmy.
Tak.
Znaczy, wiadomo, że łatwiej jest to o analizę rywala, kiedy już zaczną się te mecze ligowe, niż kiedy bazujemy na sparingach i na tym, co widzieliśmy w tych meczach towarzyskich. Więc generalnie przygotowywaliśmy się do meczu, w którym wiemy o mocnych stronach Gual, Imaz, wiemy o tym, że Jagiellonia też nie położy się, bo też jest tylko 2 punkty nad nami i tak też pod tym kątem jakby zaskoczenie nie było. Też zmieniła ustawienie, była chwila tutaj jakby wątpliwości, czy de facto w tym meczu też zagra czwórką w obronie. De facto tak było, tak też zrobili. I jest to drużyna, która dzisiaj uważam jest bardzo szczęśliwa ze zdobytego punktu. I przynajmniej taka powinna być, tak mi się wydaje z przebiegu tego meczu.
Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, to był taki Piast, jakiego by pan chciał widzieć, czy to jeszcze nie jest ten?
No pod wieloma względami tak, tylko że to nie jest tak, że po jakimkolwiek meczu powiem, że to jest ideal czy bliskie idealu. Daleko jest to od tego, co może być i do tego trzeba dążyć, żeby po prostu wszystkie możliwe niuanse w grze funkcjonowały jak najlepiej. Zawsze będą jakieś błędy. My dzisiaj też popełniliśmy jeden czy drugi i za to straciliśmy bramkę. Skuteczność, myślę, że pierwszy krok ku temu, żeby zacząć strzelać bramki, jest tworzyć tę sytuację, więc pod tym kątem, jeżeli w meczu ligowym tworzysz 5-6 stuprocentowych sytuacji, to myślę, że jesteś na dobrej drodze. Także pod wieloma względami drużyna dzisiaj pokazała się z dobrej strony i dlatego tym bardziej żal, że jest z tego punkt, tak, bo powinno być 3 i ona na to zapracowała i w moim odczuciu zasłużyła jakby pracą na boisku. Teraz trzeba się przygotować do następnego meczu, który jest, można powiedzieć, z tych najtrudniejszych wjazdowych możliwych i pomimo tego, że jest taki trudny, to zawsze uważam jest szansa i okazja do tego, żeby się pokazać z dobrej strony.
Czy mamy kolejne pytania? Jeśli nie, to dziękuję i życzę miłej niedzieli.
Dziękuję bardzo.